Chcesz sprawdzić, ile środków zgromadziłeś na rachunku O F E? To nic trudnego. Wystarczy zalogować się do n-serwisu. Wejdź na stronę w w w kropka n n kropka p l. W prawym górnym rogu wybierz pole Zaloguj się. Jeśli masz już dostęp, w rozwiniętym menu wybierz n-serwis. Jeśli nie pamiętasz hasła lub nie masz dostępu, kliknij Aktywuj konto. Aby uzyskać dostęp do n-serwisu, musisz podać swoje dane, w tym numer rachunku O F E. Taką informację znajdziesz w przesyłanej przez nas korespondencji lub uzyskasz podczas rozmowy z naszym konsultantem pod numerem osiemset jeden dwadzieścia trzydzieści czterdzieści lub plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia dwa siedemdziesiąt jeden dwadzieścia cztery. Infolinia jest dostępna od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwudziestej. Wpisz kolejno imię, nazwisko, numer PESEL, wybierz O F E, wpisz numer rachunku oraz wybierz sposób otrzymania hasła tymczasowego. Ważne, aby wpisany przez Ciebie mail lub numer telefonu były takie same, jakie nam wcześniej zadeklarowałeś i jakie są u nas w bazie. Jeżeli nie pamiętasz, jakie dane nam podawałeś i nie możesz uzyskać hasła, skontaktuj się z naszą infolinią. Nasi pracownicy pomogą Ci uzyskać hasło tymczasowe. Po otrzymaniu hasła tymczasowego zaloguj się. W kolejnym kroku będziesz proszony o zmianę hasła. Ważne, aby Twoje nowe hasło spełniało następujące warunki. Minimum osiem, maksymalnie osiemnaście znaków, jedna duża litera, jedna mała litera oraz jedna cyfra. Musi się składać wyłącznie ze znaków wymienionych powyżej i być inne niż poprzednie. Następnie możesz już logować się do n-serwisu przy użyciu nowego hasła. Po zalogowaniu w górnym menu wybierz zakładkę Moje umowy, a z pojawiającej się listy wybierz Otwarty Fundusz Emerytalny. Na ekranie pojawi się informacja o wartości jednostek na Twoim koncie, czyli o wartości środków, jakie do tej pory zgromadziłeś.